Cześć, tutaj DevilPlacek jeden i witam was w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft wedlug Placka. Postanowiłem stworzyć nową serię, w której będę stworzył swój świat, bez cheatów oczywiście, i może wgram jakieś mody, żeby jakoś urozmaicić tą moją grę, żeby to tak się nie nudziło. A y, tworzę tą nową serię z jednego powodu. Z takiego, gdyż nie mam co nagrywać, a tamtej serii na razie nie będę kontynuował, ponieważ stało się coś z serwerem i nie mogę po prostu wejść na niego. A Bobka na razie nie ma, on jest adminem, więc jest lekka lipa. A więc stworzymy sobie nowy świat. Nazwiemy go oczywiście Survival. Minecraft wedlug Placka. Dobrze napisałem. O. Create a new world. I zobaczymy, gdzie nam wygeneruje świat. Chciałbym właśnie, żeby jakieś takie super epickie góry były. Tak to by było bardzo fajnie. O proszę, już w jakimś górzystym terenie jesteśmy. Więc może na początku, może z... muzykę sobie zwiększymy. Dźwięki, o, to jest ten. Dźwięki trochę mniej. Myślę, że wam ta seria się spodoba. A jak nie, to będzie lekka lipa. Ale wierzę w was. Będą oczywiście te łapki w górę i tak dalej. Zdobędziemy trochę tego drewna na sam początek. <clears throat> Ach. Żeby to jakoś było. Zrobimy sobie takie podstawowe przyrządy zaraz. Dobra, myślę, że już przerobimy to na deski. Zrobimy sobie crafting boxa. Crafting table, sorry. Tak. Zrobimy patyczki. Myślę, że dwanaście patyków jak na sam początek starczy. Zrobimy sobie tylko kilof. Jeden, bo tam później wydoby-, y, wydobędziemy wszystko z kamienia. I tak. Weźmiemy crafting table ze sobą.
I wejdziemy może na tą górę i zobaczymy, jaki to jest teren w ogóle. Czy będziemy tutaj robić naszą serię, czy po prostu pójdę i poszukam gdzie indziej. O, motory jadą. Pewnie to słyszeliście. Nieraz będą właśnie takie dźwięki samochodów czy coś, ale musiałem okno otworzyć, bo dzisiaj jest tak gorąco, że się uduszę normalnie. Oj, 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 żebym tu nie spadł. Hardkorowy skok. Ha! Ała, ała. Udało się. Kurczaczek. Weźmiemy już trochę mięsa, bo później będzie... Nie, <laughs> nie, dobra, trudno. Tyn, tyn, tyn. No, szukamy. Dobrze. A więc co tutaj mamy? Czyli jedna góra i cholernie wielki las. Jak to <laughs> widzimy na mapie. Tu będzie naprawdę dobre miejsce. Będzie bardzo dużo, znaczy nie dobre miejsce, tylko będzie bardzo dużo drzew do wycięcia i to mi się podoba. Nie będę musiał biegać gdzieś, szukać. Pobiegniemy jeszcze tam, zobaczymy. Ej, laksony. Ała, ała, ała. A może w... O, jest węgiel, węgiel. A te lagi. Dobrze, że jest węgiel. Jestem bardzo zadowolony z tego. Dużo węgla to bardzo dobrze. No, będziemy jeszcze trochę kobla, żeby zrobić takie podstawowe przyrządy z kamienia, takie jak siekiera, mm, kilof, miecz i łopata. Zdobędziemy tak z dwadzieścia kobla. Myślę, żeby wgrać jakiegoś tekstur paka, żeby nie grać tak na zwykłym, żeby to jakoś urozmaicić naszą grę. Zrobimy jeden.
Mm, co ja robię? To musi być tak. I jeszcze zrobimy sobie łopatkę. No i myślę, że już tak na sam początek nam starczy. Kurde, ciemno się robi, będziemy musieli znaleźć jakieś miejsce. A, zapomniałem. Gram na Peaceful, miałem to zmienić. Dobra, zagramy sobie... Nie, no dobra, na normalu. O. Ulala, lekkie lagi. Świnka, daj mi proszę jedzenie. Mmm, niedobra świnka. A może ty mi, świnko, dasz? Co za świnia, dosłownie. O, dziękuję. Proszę, daj mi jedzonko. Misi. A, dziwnie jakoś to wyglądało, tak jeden węgiel wystawał. Dobrze, szukamy tego miejsca, żeby nie był za długi odcinek. W sumie to w tym odcinku pościnamy trochę... A, biom zimowy. Fuck ja. Będziemy mieli ciemne drzewo. W tym odcinku chyba takim początkowym pościnamy trochę drzewek. Albo nie, idę poszukać tego miejsca jednak. O, ten las jest wielki. Zobaczcie. Ach. Tururu. Lecimy tam. W tamtą stronę. O, są epickie góry. Ale piękne. Nie, może nie, nie takie piękne, ale nie przesadzajmy. Kurczaczek, chodź mi dasz jedzenie. Dziękuję. Naprawdę jakoś musimy zrobić ten domek swój taki pierwszy to. To zrobimy taki z drewna, żeby to tam jakoś przechowywać rzeczy. Później jak zdobędziemy więcej materiałów, to zrobimy taki fajny domek. Już nawet mam pomysł na niego. Kurde, nie ma to za bardzo fajnego miejsca. Takie wielkie te góry. Jak to takie szpiczaste. I żeby były dużo ich. A może w sumie na tych coś zrobimy?
O, fajnie. <laughs> Fajnie wygląda ta góra to. Taki fuck. I chyba tu się gdzieś osiedlimy. Zaraz zejdziemy na dół. Pięknie, jeszcze rzeka. Idziemy skoczyć. Nie, nie dolecimy, co ja. Nie no, piękne te góry tu. O fuck, o tu takie mamy jakby schodki. Ała, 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 ała. Dobra. Ała. Upieczemy już sobie tę mięską. I przebiegniemy się tam, zobaczyć co jest tu. Dobra, nie przebiegniemy się, ale przejdziemy. Dobrze, upiekę to... O, wow, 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 wow. Ale stwardziłem. Jak padnę, to będzie epicko. Trzeba jakoś tam się dostać. Jest, mamy jedzonko. Pewnie nam nie naładuje. A nie, jednak naładuje. A, jednak nie. Ale naprawdę podoba mi się tutaj to miejsce. Tutaj mamy jakieś góry, tutaj jakiś cave. Fajna góra. Można to później jakoś przerobić. No, zobaczymy co tam obok. A nie, jednak mi się ładuje życie, to nie będę już tego jadł. Dobra, zbierzemy piecyk. I lecimy. Jupi! Zobaczymy co tam jest za, to, za tą górą. Modlę się, żeby były jakieś fajne, epickie góry. Bo tak to już mamy miejscówkę załatwioną i nie ma się co martwić. Można tworzyć. Tak naprawdę. Hmm. <laughs> No jest dużo, naprawdę. Przyznam. Znam, że musimy wbić na to.
Uuu, coś pięknego. I mamy swoje miejsce. Zobaczymy tylko, jak to wygląda od drugiej strony. Nie no, piękne są te góry. Na pewno tu się osiedlimy. To już mogę wam zapewnić, chyba że coś w swoich podróżach znajdę coś jeszcze o wiele, wiele lepszego. To wtedy zmienię zdanie, ale wątpię. Bo to jest naprawdę dobre miejsce. Chciałbym się dostać na tą górę tu, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Chyba nie wyjdzie. A może? Dobra. A jednak udało się. Piękne są to. Oje. Nie będę tak skakał. Się zabiję jeszcze i co wtedy? A więc dostęp do morza mamy zarąbisty. Tam niedaleko jest zajebiaszczy las. I myślę, że tutaj się osiedlimy. Siema, Creeper. O, coś nie za mądry jesteś. Tak spadłeś. Dobrze, jeszcze tam się przejdziemy na chwilę. I myślę, że to na tym skończę odcinek. Może. Zobaczymy, jak mi, co mi się przydarzy. Siema, kostek. O, a nie zabijaj mnie. Jakie te góry są zarąbiste. Blisko lasek. Morze. Normalnie miód malina. A, już wiem, gdzie będę miał swój domek. Chodź, zombie cię zabije. No dalej. Hmm, nie wiem, czy zrobić w górze dom, czy, czy zrobić na górze. Ale chyba zrobię na.
A więc na tym chyba zakończymy nasz pierwszy odcinek Minecraft wedlug Placka. Może nie był ten pierwszy odcinek taki ambitny, tylko chodziłem, błądziłem i szukałem drogi, ale zapewniam was, następne odcinki już będą coraz lepsze. Najprawdopodobniej zrobię swój pierwszy dom w następnym odcinku z wami, tylko powydobywam dużo materiałów. Jeszcze się dokładnie zastanowię, jak go zrobię. A więc takie miłe zakończenie z kaczuszką. Komentujcie, subskrybujcie. Ja już uciekam. Na razie.